Orędzie dwieście drugie. Fatima, dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Pustynia, na którą się chronię. Chciałam, abyś dzisiaj był tutaj w Fatimie, by zamknąć wieczerniki, które w tym roku prowadziłeś we wszystkich częściach Europy. Przyjęłam waszą wspaniałomyślną odpowiedź, dawaną mi wszędzie przez moich synów. To jest moja godzina. Jest to również godzina waszej walki, ponieważ zwycięskie działanie niebieskiego wodza, niewiasty obleczonej w słońce, będzie się stawać coraz bardziej widoczne. Jeszcze przez połowę czasu muszę pozostać w schronieniu na pustyni. Tutaj dokonuję największych cudów, w ciszy i pokorze. Pustynia, na którą się chronię, to wy, synowie poświęceni niepokalanemu sercu. To wasze serca, wysuszone licznymi ranami, zadanymi w świecie zbuntowanym przeciwko Bogu i Jego prawom, w świecie ogarniętym rozszerzającą się groźnie nienawiścią i przemocą. Wasze wysuszone serca, wasze spragnione dusze, moi synowie, są miejscem, na którym niebieska mama znajduje teraz schronienie. Dzięki mojej obecności pustynia ta zmienia się w kwitnący ogród, pielęgnowany przeze mnie ze szczególną troską. Codziennie nawadniam wasze wysuszone serca czułością mej niepokalanej miłości. Oschłość waszych dusz zraszam łaską, której jestem pełna, gdyż jako mama muszę ją dawać wszystkim moim małym dzieciom. Opatruję również niebieskim balsamem wasze rany i oczyszczam was, pomagając wyzwalać się stopniowo z grzechów, z licznych braków i nieuporządkowanych przywiązań. Tak właśnie przygotowuję i użyźniam ziemię mojego ogrodu. Zasiewam tam miłość do mojego Syna Jezusa, aby mogła wykiełkować i kwitnąć w sposób coraz doskonalszy i pełen światła. W Jego duchu miłości otwieram was na słońce życzliwości Ojca, aby Trójca Przenajświętsza mogła zabłysnąć i odzwierciedlać się w niebiańskiej siedzibie zbudowanej w moim niepokalanym sercu.
Wzrastacie więc, pielęgnowani przeze mnie, jak pokorne kwiaty, które rozchylają się, by wyśpiewywać wyłącznie chwałę Bożą i wszędzie szerzyć wspaniałość Jego miłości. Daję wam także barwy i zapach moich cnót, modlitwy, pokory, małości, posłuszeństwa, doskonałego oddania się. Wzrastacie i rozwijacie się, a ja każdego dnia przemieniam waszą pustynię w najpiękniejszy ogród, którego zazdrośnie strzegę.